Szczęść Boże! Trzecia część świadectwa namaszczonego. Teraz pragnę przejść do arcyważnych spraw. W moim wystąpieniu w święto Boga Ojca chciałem więcej przedstawić, ale miałem ograniczony czas. Również zły nie pozwolił mi dalej mówić. Teraz na polecenie prorokini Jadwigi, ażeby jak najwięcej przedstawić, by ludzie wiedzieli, napiszę to, co jeszcze powinienem napisać. Muszę być posłuszny woli Bożej, bo tak to polecenie odbieram, a wstyd i nieśmiałość muszę odstawić na bok. Od dawna prosiłem Pana Boga i Mamę Niebieską o dobór najskuteczniejszych modlitw na te czasy końca. Z braku kierownika duchowego obrałem na niego mojego świętego anioła stróża. I tak po wielu latach prób chcę przedstawić tak na rzeczowo modlitwy, którymi modlę się, oraz odczucia duchowe i fizyczne, jakie przechodzę podczas modlitw. Wiem, że żyjemy już w czasie końca tej ziemi. Jesteśmy ostatnim pokoleniem i już walczymy w bitwie wszechczasów, w bitwie Armagedonu. Nie możemy sobie pozwolić na żadne skrupuły. Musimy ratować duszę. Jako wojownik maryjny i już trochę weteran, podzielę się wiadomościami, dla jednych oczywistymi, a dla innych cennymi. Oczywiście najważniejszym jest być w stanie łaski uświęcającej oraz uczestniczyć jak najczęściej we mszy świętej. I tak, różaniec, modlitwa podstawowa, bez niego szybko nas dopadnie zły. Jest egzorcyzmem. Choć jest żmudny, odmawia się lekko. Godziny święte. Dziewiąta, dziesiąta, ku czci Ducha Świętego. Dwunasta, trzynasta, godzina łask, codziennie. Piętnasta, szesnasta, godzina miłosierdzia Bożego. Mam natchnienie, że w godzinie ku czci Ducha Świętego i w godzinie łaski za każdorazowe odmówienie różańca Drogi Krzyżowej. Żywy Płomień dwa tysiące cztery. Zbawianych jest dwieście pięćdziesiąt dusz, a uwalnianych dwadzieścia pięć tysięcy dusz czyśćcowych. W godzinie miłosierdzia Bożego czterysta zbawień i czterdzieści tysięcy uwolnień z czyśćca, a w zwykłych godzinach sto zbawień i dziesięć tysięcy uwolnień z czyśćca. Odmawiam nowenny dane żywemu płomieniowi, ku czci trzech serc boskich, miłości Bożej, sprawiedliwości Bożej. Nowenna do sprawiedliwości Bożej w obecnym czasie jest wyjątkowo ważna, ażeby uzyskać wszelką prawdę, w tym prawdę smoleńską. Pan Jezus do proroka Cypriana powiedział, że bez wyjaśnienia tej prawdy nic w narodzie polskim nie ruszy.
I tutaj też mój gorący apel, wspomóżmy Stowarzyszenie Smoleńskie, tak by powstało Centrum Smoleńskie. A wtedy podczas odmawiania różańca Drogi Krzyżowej, a staram się go odmawiać przez te całe święte godziny, przechodzę katuszę, zwłaszcza w godzinie Miłosierdzia Bożego. To już takie małe konanie. Myślowo zły nie pozwala się modlić, więc przeważnie modlę się na głos. Modlitwy krucjaty z Księgi Prawdy. Są to modlitwy na te właśnie czasy końca. Zły przeszkadza ile tylko może. Najciężej jest zacząć modlitwę. Później jest już lżej. Modlitwy te są na, w cudzysłowiu, każdą okazję. Dają wszelkie dary, w tym łaskę rozeznania, pokoju, ochrony, w tym rodziny. Dają poczucie takiego komfortu, że czuję się jak pielgrzym, który choć idzie w nieznane, ale mimo to zna tę ekstremalnie trudną drogę, drogę do zwycięstwa. I kroczy śmiało w ochronnym kokonie, obserwując spokojnie to, co się dzieje wokoło. Staram się codziennie w cudzysłowiu dokonywać chrztu dusz dzieci nienarodzonych, w cudzysłowiu wrzucać do piekła złe duchy i pieczętuję je krwią Pana Jezusa. Obmywam codziennie siebie, rodzinę, naród, jak i wszystkich na świecie krwią Pana Jezusa. Poszczę codziennie, w jakiś sposób, a w piątki o chlebie i wodzie. Komunię świętą przyjmuję za innych. Czynię to według Księgi Prawdy. Ratowany jest co miesiąc sto jeden dusz. Pamiętajmy o kapłanach. Tu bardzo ważna jest modlitwa. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Odmawiana leżąc krzyżem. Obchodzę pierwsze piątki i soboty miesiąca. Na mszach świętych od krzyża do krzyża klęczę. Komunię świętą przyjmuję na kolanach i do ust. Piszę o tym wszystkim, bo mogą te informacje być pomocne, zwłaszcza dla początkujących. Miałem kończyć, ale jestem w cudzysłowie przymuszony i napiszę jeszcze o dwóch świadectwach. Pierwsze świadectwo odnośnie Księgi Prawdy. Było to w grudniu dwa tysiące dwunastego roku. Na pasku w telewizji leciała informacja o prawie jednoczesnym wystąpieniu trzęsień ziemi w Ameryce Południowej, ziemia ognista, i na Alasce. Miesiąc wcześniej, w listopadzie tego samego dwa tysiące dwunastego roku, w Księdze Prawdy Bóg Ojciec dał orędzie, że hierarchia aniołów rozmieszczana jest na narożnikach ziemi.
Mówię o tym bliskim i dodaję, że w cudzysłowiu czekajmy teraz na pozostałe narożniki. Rzeczywiście za kilka dni wystąpiło potężne trzęsienie ziemi w okolicach Japonii. Znowu podzieliłem się tą informacją z bliskimi, dodając, że teraz została tylko Australia. Za kilka dni leci na pasku informacja o potężnym trzęsieniu ziemi w okolicach Wysp Salomona, czyli jeszcze bardziej w narożniku niż Australia. Jest to cud, a matematyczne prawdopodobieństwo wystąpienia trzęsień w tych określonych miejscach, w tej kolejności i tak krótkim czasie jest żadne. Pomimo powagi tych wydarzeń, nikt nigdy o tym cudzie nie informował. I na tym zakończymy trzecią część świadectwa namaszczonego brata Andrzeja. Bóg zapłać wszystkim osobom, które przystąpiły do nowenny pompejańskiej w intencji o pomoc w trudach i przeciwnościach namaszczonemu bratu Andrzejowi. Powstało dziesięć grup modlitewnych. Zaczynamy tworzyć jedenastą grupę. Bóg zapłać wszystkim osobom, które włączyły się do kolejnej nowenny pompejańskiej w intencji o dar kapłana dla wspólnoty Krzyża Nowego Jeruzalem. Udało się utworzyć pięć grup modlitewnych. Zaczynamy tworzyć szóstą grupę. Zapraszam chętne osoby, które by chciały dołączyć do modlitwy w tych intencjach. W opisie pod filmem podam mojego maila, na który można się zapisać do modlitwy. Każdej osobie będzie przypisywany dziesiątek różańca. Bóg zapłać za pomoc modlitewną i finansową w dziele Domu dla Krzyża Nowego Jeruzalem. Prosimy o dalsze wspieranie modlitewne i jak to ma możliwość, również finansowe. Informacje o Domu dla Krzyża Nowego Jeruzalem będą też w opisie pod filmem. Pamiętajmy też o modlitwie za proroka Cypriana Polaka. Również w opisie podam maila do osoby, która prowadzi różę różańcową w jego intencji oraz zapisuje chętne osoby na posty, również w jego intencji. Pozdrawiam z Panem Bogiem i Maryją.